Merhaba, günaydın, dzień dobry. Z tej strony Karolina Wandalszowska. Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku podcastu W Kilkach dookoła świata. Rozmawiamy o Turcji, tak jak zawsze. Ale teraz będzie temat, który wiem, że Państwa bardzo interesuje, bo pojawiło się wiele głosów, żeby na ten temat trochę więcej porozmawiać. Porozmawiamy o tureckim sektorze zbrojeniowym. Moim Państwa gościem jest pan Damian Ratka, redaktor Defence24. Witam serdecznie.
Witam wszystkich.
Tak właśnie chciałam tutaj zaprosić eksperta od zbrojeń, dlatego że bardzo często właśnie mówimy o tym tureckim sektorze zbrojeniowym, o tym, że Turcy chcą wyjść na samodzielność, jak tutaj, jeżeli chodzi o możliwości zbrojenia, że przeznaczają bardzo duże pieniądze, że ta broń jest coraz bardziej skuteczna. Tak naprawdę, no żeby o tym rozmawiać na takim poziomie, żeby wiedzieć, co dokładnie mamy na myśli, trzeba się na tej broni znać. Bo ja mogę przedstawić statystyki, mogę przedstawić wydatki, ale jednocześnie nie znam się na broni na tyle, żeby powiedzieć tutaj słuchaczom, czy ta broń jest faktycznie skuteczna. Dlatego tutaj chciałabym pana zapytać jako eksperta właśnie od zbrojeń, od broni i zaczynać od tego pytania o Bayraktary TB2, dlatego że one trafiły do takiej kultury, całej strefy popkultury, po tym jak zostały użyte podczas wojny na Ukrainie. I chciałam zapytać się dlatego, że często takie stwierdzenia, które padały, jest powtarzane, że są one trochę jak kałasznikow, są tanie i skuteczne. Więc jak to faktycznie wygląda? Czy one faktycznie sprawdzają się jako na polu walki, jako drony bojowe i czy są jako konkurencyjne jako broń? No tutaj jakby z jednej strony właśnie są takie przedstawione jako takie niezbędne wręcz, a z drugiej strony też bardzo często się pojawia to, że są one tak często kupowane przez różne kraje, dlatego że Turcy nie dokładają jakby do nich dodatkowych obostrzeń, w sensie można je po prostu kupić bez jakby spełniania dodatkowych kryteriów. Więc są też takich trochę kontrowersyjnych, tak jak Etiopia wykorzystała. Chciałam na początek zapytać, jak to jest z tymi Bayraktarami?
Generalnie zacząć należy od takiej kwestii, że dzisiaj drony są bardzo modne, a przez to traktuje się jako super broń. A to nie jest do końca tak. Drony są elementem szerszego systemu, jakim są siły zbrojne. To oznacza, że oczywiście one są przydatne, bardzo potrzebne, ale one nie zmieniają aż tak efektów na polu walki, szczególnie jeżeli mowa o sytuacji, gdzie przeciwnik dysponuje nowoczesną obroną przeciwlotniczą, nowoczesnymi środkami walki radioelektronicznej. W takim wypadku te drony są często zestrzeliwane i Bayraktary TB2 nie wyróżniają się tutaj na tle innych rozwiązań. Natomiast oczywiście one są bardzo użyteczne, przy czym tego typu dronów nie należy traktować tylko i wyłącznie jako środka bojowego, który bezpośrednio razi nieprzyjaciela. Bardziej należy je traktować jako środki obserwacji i naprowadzania na przykład ognia artylerii. Czyli znowu są elementem systemu. Natomiast Faktycznie są popularne z dwóch przyczyn. Są dosyć tanie. Po drugie, tak jak pani stwierdziła, Turcy nie sprzedają ich z jakimiś dużymi obostrzeniami, czyli ich użycie jest stosunkowo, no, pozostaje w gestii klienta, który nabył tego typu rozwiązanie i być może stąd wynika też między innymi ich popularność.
Teraz chciałam jakby przejść do innej, bo jakby, no głównie ta broń właśnie Bayraktary się kojarzą z Turcją, ale przecież Turcja to nie tylko Bayraktary. Najpierw chciałabym zapytać o jakby przedmiot tutaj też pana zainteresowań, czyli o tą broń pancerną, dlatego że Turcy też w tym sektorze mają duże inwestycje. O tej broni sobie porozmawiamy jakby w różnych kontekstach, ale zacząć chciałam właśnie teraz od broni pancernej. Jakby jak wyglądają te inwestycje, jakby w co tam Turcy inwestują, jak wygląda ten sektor, czy to jest coś, czemu warto się przyglądać, bo może to mieć znaczenie jakby tutaj również dla innych krajów zainteresowanych choćby zakupem czy współpracą.
Jak najbardziej. Turcja zaczęła inwestycje w sprzęt pancerny w dosyć interesujący sposób, jeżeli chodzi o rozwój własnego przemysłu. Jako że zaczęła od zakupu licencji na sprzęt lżejszy, mówimy tutaj na przykład o wariantach amerykańskich transporterów opancerzonych M113. Turcja zakupiła również licencję i tak naprawdę jest obecnie jedynym państwem rozwijającym rodzinę kołowych transporterów opancerzonych PARS. Jest to bardzo ciekawa konstrukcja dla osób zainteresowanych, polecam się przyjrzeć, bo jest bardzo nietypowa. A PARS został tak naprawdę zaprojektowany początkowo w Stanach Zjednoczonych. A więc to z tego kierunku głównie Turcja kupowała te licencje i następnie rozpoczęła rozwijanie własnych wersji, ulepszając je, upraszczając na przykład, dostosowując do zdolności własnego przemysłu. Takim przykładem właśnie są transportery rodziny M113, ich wersje rozwojowe. Chodzi tu głównie o wersje określane jako AIFV, czyli Armored Infantry Fighting Vehicle. Wóz ten rozwijany jest w Turcji pod nazwą, między innymi, bo tych wariantów jest kilka, ale przede wszystkim pod nazwą ACV, ACV-15, tego typu pojazdy. I one nie tylko są kupowane przez armię turecką, ale znajdują również klientów eksportowych. Także jak widać, tutaj Turcja zainwestowała celnie w pojazd, który jest stosunkowo tani i który może zyskać dużą popularność, a to napędza możliwości przemysłu tureckiego, jeżeli chodzi o inwestowanie w badania i rozwój i już opracowywanie następnie własnych rozwiązań. I tutaj zaczyna się robić ciekawie dopiero od ostatnich 10 lat, może trochę więcej. Mianowicie Turcja przede wszystkim zaczęła inwestować na przykład w projekt gąsienicowych transporterów opancerzonych i bojowych wozów piechoty. Między innymi firma FNSS opracowała rozwiązanie w postaci pojazdu Kaplan, który jest, można powiedzieć, takim duchowym następcą M113 i jego wariantów, czyli jest to stosunkowo prosty, lekki pojazd zdolny do pływania, ale Turcja rozwija także cięższe pojazdy, na przykład bojowy wóz piechoty Tulpar, chociaż określenie go bojowym wozem piechoty nie do końca jest poprawne. To jest bardziej uniwersalna, modułowa platforma gąsienicowa, na bazie której można zbudować bojowy wóz piechoty, lekki czołg, pojazd obrony przeciwlotniczej i tak dalej, i tak dalej. Więc inwestują w tego typu rozwiązania. No i oczywiście flagowy obecnie projekt przemysłu pancernego Turcji, czyli czołg podstawowy Altaj. Przy czym Turcja, podobnie jak wiele innych państw o podobnym potencjale i podobnych ambicjach, natrafia jednak na pewien bardzo istotny problem, który jest niezwykle trudny do rozwiązania. Mianowicie najtrudniejszym elementem do opracowania jakiegokolwiek opancerzonego pojazdu bojowego jest jego napęd. Nie uzbrojenie, nie opancerzenie, nie elektronika wbrew pozorom, tylko właśnie komponenty mechaniczne, które muszą spełniać kilka wykluczających się wzajemnie wymogów. Czyli po pierwsze, muszą zapewniać odpowiednią moc, aby ten pojazd mógł się poruszać przy swojej masie. Muszą być odpowiednio kompaktowe i lekkie, a jednocześnie muszą do tego mieć odpowiednie resursy, czyli odpowiednią długość swojego życia, jeżeli można to tak nazwać. Jest to duży problem. Jeżeli chodzi o silniki, dobre silniki dla pojazdów wojskowych produkuje naprawdę niewiele państw na świecie, podobnie jeżeli chodzi o przekładnie. Turcja dopiero tak naprawdę zaczyna ten proces, już od kilku lat co prawda, ale też trzeba pamiętać, że rozwój tego typu rozwiązań trzeba liczyć w dekadach, żeby te rozwiązania były dopracowane, dojrzałe i spełniały te wymogi. Ale Turcja to robi. Jeżeli chodzi o czołg Altaj, docelowo ma być on wyposażony w rodzimy silnik o nazwie Batu. Natomiast obecnie Turcja podjęła współpracę z Republiką Korei i przynajmniej pierwsze egzemplarze czołgu Altaj mają być wyposażone w koreańskie silniki oraz przekładnie główne.
Ja ten temat silników chciałabym troszkę pociągnąć, ale trochę w innym kontekście, czyli jakby w kontekście sił powietrznych, bo Turcy również mają śmigłowce szturmowe, T-129 Atak. I ja bym chciała zapytać pierwsze, czy to jest dobry sprzęt, czy Turcja ma jakby potencjał do budowania właśnie statków powietrznych, bo wiem, że są jakby tutaj też w fazie projektów, jakby tutaj kolejne projekty samolotów czy które mają rozwijać ten przemysł, ale też jakby właśnie w kontekście tych silników, dlatego że często się tutaj pojawiało do tej, znaczy nie w naszej rozmowie, ale często w kontekście tureckim pojawia się to, że ona musi te silniki jakby nawiązać współpracę z jakimś państwem, które są w stanie te silniki dla nich zbudować czy im pomóc. Tutaj przed wybuchem wojny pojawiło się właśnie to, że prezydent Erdogan pojechał do Kijowa właśnie, żeby rozmawiać między innymi o fabryce dronów pod Kijowem, gdzie właśnie strona ukraińska miała pomóc Turcji w budowaniu silników. Wiem też, że były podpisane umowy z Kazachstanem, gdzie też jakieś silniki mają być tworzone wspólnie do któregoś rodzaju dronów, tych cięższych. I chciałam zapytać o to, jak to wygląda, w sensie z jednej strony właśnie siły powietrzne, a z drugiej strony silniki, bo tutaj też może powiem, w jednej z rozmów się spotkałam właśnie z takim stwierdzeniem od pana generała, który jakby tutaj przyglądał się temu z bliska, że kiedyś widział właśnie helikopter turecki, który był tak napakowany elektroniką, że nie był w stanie za bardzo funkcjonować, się podnieść, ale Turcy go na tyle usprawnili, że staje się on konkurencyjny jakby dla tego typu sprzętu choćby z państw zachodnich. Chciałam zapytać, jak to właściwie jest.
Jeżeli chodzi o śmigłowiec Atak, to trzeba pamiętać, że tak naprawdę jest to turecka licencyjna wersja włoskiego śmigłowca Mangusta. Sam śmigłowiec jest bardzo dobrym śmigłowcem w swojej oczywiście klasie wagowej, bo jest to raczej lżejsza konstrukcja niż w porównaniu na przykład do takich śmigłowców lepiej znanych w publice, jak na przykład AH-64 Apache, AH-1 Cobra, czy też Viper, jak obecnie nosi nazwę ten śmigłowiec, tudzież maszyny rosyjskie, które też są dużymi maszynami ciężkimi. Natomiast jako taki projekt wstępny dla tureckiego przemysłu, żeby wejść w tą branżę śmigłowców uderzeniowych, to jak najbardziej Turcja już teraz projektuje większy śmigłowiec. Natomiast faktycznie problemem są znowu silniki. Dla śmigłowca Atak importowane są śmigłowce T-800 lub CTS-800. To są silniki wspólnie opracowane przez firmy Rolls-Royce i Honeywell. Także amerykańsko-brytyjski projekt. Niestety no, na chwilę obecną Turcja będzie zmuszona do importowania tego typu rozwiązań, ale jestem przekonany, że biorąc pod uwagę konsekwencje, z jaką Turcja buduje swój przemysł zbrojeniowy, pewnego dnia prawdopodobnie opracują własne rozwiązania. Tylko tu znowu trzeba pamiętać, podobnie jak w wypadku elektroniki, początkowo te rozwiązania będą wadliwe. Każdy nowy projekt, szczególnie dla państwa, które nie ma doświadczenia i dopiero zaczyna pewne projekty, może się nawet zakończyć fiaskiem, ale pamiętajmy, że to jest coś, o czym często nawet w Polsce się zapomina, że to, że jakiś projekt się nie udał, nie oznacza, że to jest czas i pieniądze, które zostały zmarnowane, bo gdzieś zostaje to, jak to się ładnie z angielskiego nazywa, know-how, jest to podstawa do dalszych prac.
Turcy to wykorzystują. Mamy wiele takich przykładów. Wróćmy na przykład na chwilkę do czołgu Altay. On powstał oczywiście przy pomocy przemysłu Republiki Korei, ale to nie jest tak, że turecki przemysł nie miał już jakichś doświadczeń. Turecki przemysł miał doświadczenia przy modernizacji czołgów Leopard 1 do standardu Leopard 1T, miał doświadczenia przy modernizacji amerykańskich czołgów M48, M60. Turecki przemysł miał także doświadczenia z rozwiązań, które były opracowywane, ostatecznie ich nie wdrożono. I to jest właśnie taki przykład projektu, który być może można uznać za fiasko, ale z drugiej strony niekoniecznie, czyli modernizacji posiadanych przez armię turecką czołgów Leopard 2 do standardu Leopard 2 NG. Więc takich przykładów można mnożyć. To za co można pochwalić Turków i wzorować się na nich, to jest naprawdę lekcja dla nas, to jest konsekwencja w dążeniu do pewnych założonych sobie celów. I myślę, że oni prędzej czy później mogą odnieść sukces, ale to też oczywiście zależy od polityki Turcji, polityki międzynarodowej i tego, jak Turcja będzie współpracowała z innymi państwami, szczególnie z członkami NATO, którzy no, są formalnie sojusznikami Turcji, natomiast no, wszyscy widzimy, że jednak w tych relacjach są zgrzyty i tutaj pojawiają się pewne problemy. Na przykład początkowo Turcja zamierzała pozyskiwać zespoły napędowe, czyli silniki przekładnie z Niemiec. Bardzo dobre rozwiązania o dużej żywotności i odpowiednich parametrach, no ale w pewnym momencie Niemcy powiedzieli, że no niestety nie ma takiej już możliwości, więc tutaj Turcja też powinna bardzo, bardzo rozważnie podchodzić do pewnych tematów. No, tak to wygląda w świecie zbrojeniówki.
Dziękuję bardzo. Znaczy, Turcy już bardzo długo chyba myślą o tym, żeby jednak móc też u siebie tworzyć różne rzeczy, bo jeszcze zaraz po II wojnie światowej, dostając jakby amerykański sprzęt w ramach planu Marshalla, też dbali o to, żeby dostawać informacje o tym, jak można zrobić ten sprzęt i jakby tą właśnie wiedzę know-how, żeby móc to zrobił u siebie. Nawet w czasie wojny jeszcze jak otwierali fabryki, gdzie choćby polscy inżynierowie byli zatrudnieni, to zawsze taki inżynier musiał mieć swojego zastępcę Turka, żeby się od niego uczył, czyli mógł go w którymś momencie po prostu zastąpić. Więc to też jakby ciekawe rozwiązanie myślenia na przyszłość, nie tylko pozyskiwania jakby samego sprzętu czy jakby specjalistów, ale też jakby potem wdrażanie swojego potencjału. Ja chciałabym zapytać jeszcze, bo już powiedzieliśmy sobie o różnego rodzaju broni, tutaj myślę, że wiele osób, które słucha, na broni się nie zna, tak jak ja tutaj, musi bardzo uważnie wsłuchiwać się właśnie w tym, co pan redaktor mówi, żeby się jakby nie zgubić, ale myślę, że to właśnie tym ciekawsze, że bardzo często zapominamy, o tym, jakie to jest różnorodne. Chciałabym zapytać o tym, co jeszcze warto jakby tutaj pamiętać, mówiąc o tym tureckim przemyśle zbrojeniowym, jakie jeszcze broni, sprzęcie warto tutaj wspomnieć, które jakby tutaj jeszcze nie zostały powiedziane, które mogą być takimi właśnie pozycjami, które za niedługo się pojawią w takiej dyskusji o tym tureckim potencjale i przyszłości.
Zdecydowanie będzie to nowy myśliwiec TFX, tak oznaczony jest wstępnie jako projekt badawczo-rozwojowy i prototyp. Samolot ten projektowany jest w takim założeniu, że może to być albo maszyna przejściowa pomiędzy generacją czwartą a generacją piątą lub już nawet samolot piątej generacji. Też oczywiście się okaże, bo tak naprawdę do dnia dzisiejszego jedynym państwem, które opracowało i wdrożyło z sukcesem samoloty piątej generacji, są Stany Zjednoczone. To są ogromne koszty, szczególnie jeżeli chodzi o opracowanie maszyny, która ma ograniczone widmo radarowe, czyli jest trudno wykrywalne dla radarów. Tutaj z góry zaznaczam, nie ma czegoś takiego jak samoloty niewykrywalne dla radarów, są trudno wykrywalne. Technologia stealth działa troszeczkę jak kamuflaż na mundurze żołnierza, czyli ma ograniczyć jego <laughs> widoczność, a nie uczynić go niewidocznym całkowicie. Natomiast Turcy konsekwentnie tutaj działają. No, przekonamy się dopiero w nadchodzących latach, czy ten program się powiedzie. Natomiast jeżeli się powiedzie, to będzie to obok pochodzącego z Republiki Korei KF-21 kolejna tego typu maszyna, która będzie na pewno trochę tańsza od maszyn na przykład amerykańskich czy zachodnioeuropejskich, która może zacząć zdobywać rynek tam, gdzie są państwa, których po prostu nie stać na droższe maszyny albo nie mogą ich kupić z powodów politycznych.
Ja moje ostatnie pytanie w tej naszej rozmowie. Czy jakby strona polska mogłaby z jednej strony, co mogłaby ewentualnie kupić od Turcji? Według tutaj pana opinii, oprócz Bayraktarów, co mogłoby się przydać polskiemu, jakby tutaj, polskiej obronności, a z drugiej strony, czy jest jakiś taki obszar, gdzie Polska i Turcja mogłyby w tym sektorze nawiązać jakąś współpracę? Nie wiem, czy ta współpraca już teraz jest, przynajmniej nie wiadomo. Znaczy, nie mówi się o tym głośno na ten temat, ale ja wiem, że są takie sektory, o których się głośno po prostu nie mówi, bo to nie wpływa dobrze na współpracę. I z jednej strony właśnie, czy jest coś, co strona polska mogłaby kupić, a z drugiej strony, czy są jakieś takie obszary, w których mogłaby współpracować właśnie, żeby razem rozwijać jakieś sektory przemysłu.
Mhm. Jeżeli chodzi o sprzęt ciężki, tutaj będzie problem, ponieważ ten okres, jaki Turcja musiała poświęcić i musi nadal poświęcić na prace badawczo-rozwojowe, spowodował, że Turcja się już spóźniła, jeżeli chodzi na przykład o czołgi podstawowe. Kupiliśmy, są już zamówione czołgi z Republiki Korei.
Są zamówione czołgi ze Stanów Zjednoczonych, więc tutaj niestety no już z przyczyn na przykład logistycznych nie ma miejsca na wyroby tureckie. Podobnie jest z bojowymi wozami piechoty, bo mamy własne krajowe rozwiązanie w postaci bojowego wozu piechoty Borsuk, który miejmy nadzieję już w tym roku zakończy badania państwowe i rozpoczną się negocjacje z przemysłem w sprawie jego produkcji seryjnej. Trzymamy kciuki. Natomiast jest jeszcze kwestia ciężkiego bojowego wozu piechoty. I tutaj faktycznie taka konstrukcja nie została jeszcze wybrana. Na razie wstępnie zapoznano się z koreańskim bojowym wozem piechoty Redback. Natomiast być może Turcja mogłaby tutaj zaoferować współpracę w rozwoju bojowego wozu piechoty Tulpar, który jest pojazdem podobnej klasy. Jeżeli chodzi o artylerię, no to tutaj też niestety Turcja no, jest spóźniona, pomimo tego, że ma rozwiązania, które są porównywalne na przykład z polskim Krabem czy koreańską armatohaubicą K9, zresztą turecka T-155 Firtina jest wariantem armatohaubicy K9. Być może współpraca w tej materii nie musiałaby się odbywać na zasadzie zakupu całego produktu, ale wymiany doświadczeń, opracowania wspólnych rozwiązań, na przykład w zakresie pakietów modernizacyjnych. Tutaj można by zacząć dyskutować. Jeżeli chodzi o broń strzelecką, no niestety tutaj Polska ma na tyle rozwinięty przemysł zbrojeniowy, to niestety, a może stety, ale być może byłoby tu pewne pole do manewru na zasadzie takiej, że Turcja mogłaby zaoferować tego typu rozwiązania, które nie są w Polsce produkowane i projektowane, natomiast Polska mogłaby zaoferować swoje rozwiązania. Jeżeli na przykład porównamy karabinki, to jednak karabinek Grot opracowany w ramach modułowego systemu broni strzeleckiej jest konstrukcją o wiele bardziej zaawansowaną i perspektywiczną niż rozwiązania tureckie bazujące na rodzinie karabinków AR-15, czy na przykład karabinki M16, M4 i tak dalej. Więc tutaj Polska ma rozwiązanie, które można by zaoferować i które jest bardziej perspektywiczne, szczególnie z racji tego, że karabinek Grot jest konstrukcją od podstaw zaprojektowaną jako w pełni modułowa i tutaj naprawdę jest duże pole do manewru, być może w ręcznej broni przeciwpancernej. Tutaj właśnie Turcja ma dużo rozwiązań bardzo ciekawych. Rodziny przeciwpancernych pocisków kierowanych, być może wspólne opracowanie na przykład ręcznych granatników przeciwpancernych.
To jest broń bardzo tania, bardzo potrzebna i skuteczna, którą można produkować i powinno się produkować no, można powiedzieć tak kolokwialnie, w gigantycznych ilościach, bo to jest też broń, która ulega bardzo szybkiemu zużyciu na polu walki. Także w tej materii, być może jeszcze innych, na przykład wspólne opracowywanie osłon balistycznych, zarówno dla żołnierzy, tak, czyli kamizelki kuloodporne, hełmy, jak również dla pojazdów w formie na przykład różnego rodzaju modułów opancerzenia. Tutaj dużym polem do współpracy byłoby na przykład opracowywanie wspólnie ceramiki balistycznej, nowych rozwiązań w tym zakresie. Także pole do współpracy jest, tylko też jeszcze zależy od tego, czy jedna i druga strona wyraziłyby chęć do takiej współpracy. Jak ta współpraca miałaby wyglądać, tak żeby i jedna, i druga strona mogła na tym skorzystać.
Dziękuję bardzo. Ja trzymam kciuki na to, żeby jedna i druga strona potrafiły wykorzystać różne szanse, które stają, tym bardziej tutaj, jeżeli te możliwości są. Więc ja bardzo dziękuję za rozmowę, za podzielenie się swoją wiedzą. Myślę, że jakby tutaj szczególnie osobom, które są zainteresowane w tej tematyce, a wiem, że takich osób jest sporo, które właśnie zadawały pytania na zasadzie co więcej oprócz Bayraktarów, też takie, które zawodowo są związane z wojskiem, więc myślę, że dla nich to będzie po prostu dużo łatwiejsze do tego, żeby wiedzieć, jakby o czym dokładnie się mówi, ale myślę, że też dla osób, które nie znają się tak dobrze, po prostu jakby pokazuje to, jaki jest tego ogrom, jakie są wyzwania, jakie są szanse i w którym momencie jest Turcja, i że to nie tylko te Bayraktary, to jest tutaj dużo większy obszar do popisu, więc ja przede wszystkim dziękuję panu redaktorowi za przyjęcie mojego zaproszenia.
Dziękuję również.
A także dziękuję wszystkim Państwu, którzy są z kolejnym odcinku, tutaj słuchają i jakby zapraszam na kolejne, bo obiecuję, że będzie dużo ciekawych aspektów związanych z Turcją. Tym bardziej, że to bardzo ważny rok dla tureckiej historii, ale też dla tureckiej polityki. Więc dziękuję bardzo i do usłyszenia.